Kolejny dzień. Co chwilę coś się montuje, żeby było ładnie. Woda mi się kończy. Mm. A po pracy, jak mam stać dwie godziny w korku, to wolę postać w wodzie z wykrywaczem. Jest fajrant. Droga do Władysławowa jest tragedią, więc wolę iść do wody. Mamy dzisiaj czwartek. Późne popołudnie. Nie wiem, ile czasu ci zejdzie, żebym wrócił do domu, ale wczoraj jechałem trzy godziny. Także jadę z Fryderykiem i Tadziem, seniorem do wody. Nie wiem jeszcze, jak ja to zrobię. Zamknięte. <clears throat> Jeszcze nie jechałem na hulajnodze na wykopki. Czy się da? Chyba się da. Da się, tak się da. To się nie da. Dobra. Odjazd. Wszystko się da. No. Jadę jeszcze po Fryderyka do Gryfonu. Szuk- szukamy Tadzia. Tak, tak się jedzie. W piance iść taki hektar to słabo.
To młody nie idzie?
Idzie, idzie. O, on dołączy. Pod molo będziemy w cieniu cały czas, nie?
No.
Mega.
Nie, nie musimy wyciągać, nie?
Tak jest. Ja się schładzam. Czekamy jeszcze na Fryderyka.
Najpierw, najpierw pamiątkę zrobię, to ja potem do wody.
Tak jest. Jest dziesięć groszy.
dziesięć groszy?
Tak, o połowę więcej od ciebie.
O, jesteś do wyższa.
Będzie Ziko chyba.
dziesięć groszy.
dwadzieścia groszy? Ale stary, poleżałej kapsel chyba w jednym rzucie.
Ale P R L?
Nie, nie, ale takie wiesz, dziewięćdziesiąte lata. Wywalczone Ziko. Ale dawał sygnał byle jaki. No się już rozpuszcza. Dobrze jest. Tu jest takie wysypisko, że pieniądze wychodzą z polmosami. Pół złotówki i polmos. Nie wiem co mam. Coś takiego. Coś od czegoś elektrycznego. Tu jeszcze chyba nikt nie szukał. W tym śmietniku. Co chwilę monetki. Chodź tu do mnie. Złotóweczko.
piętnaście. Jakieś zawody są. A my z Tadziem też mamy swoje zawody, kto więcej wyciągnie z wody. Teraz do niego dojdę. I co ja mam? Dwa grosze. Co chwilę sygnał. Ziko. Tadziu gdzieś tam jest. O tak. Gdzie jest Tadziu? Tam jest Tadziu. Tam go widzę. Łażę pod molo i kopię sygnał za sygnałem. I teraz tak. Jeden kapsel. Drugi. Trzeci. Czwarty. Szkło. I patrzcie, to teraz tu jest. Co to jest? Jakaś szpinka. Co to jest? Jakieś biżu, ale co to jest, nie wiem. Ale tak wyszło. Z kapslami. Nieźle. Tu się dzieje. Być może, może by będzie dwa złote. I pięćdziesiąt kapsli. Patrzcie to. Słyszałem to w tym śmietniku. Kapsel i dwa zika. No, ciekawe jak tam Tadziu. Dwa kapsle i dwa złote. Super. Desant. Fajek elektryczny. Chyba. Tak wygląda. pięć ziko i dziesięć groszy. pięć ziko i dziesięć groszy. pięć, dziesięć, piętnaście był taki program kiedyś. Na kebaba będzie, no. pięćset dziesięć groszy w jednym rzucie. Tego jeszcze nie grali. Dobrze. Jest. Są coś dużego tutaj. Ziko! No i teraz mamy jeszcze pół złotówy. Za chwilę się zwijamy. O, tam pani królowa jakaś idzie. I do brzegu idę. I macham. To brzmi na złotówkę. Ktoś do mnie dzwoni.
Czuję, że będę miał P R L.
Ja czuję zawleczkę. Tadziu ma jedną perełkę. Koniec. Fajnie było. I trzeba wyjść z wody. Cały dzień po, w pracy. I dwie lekcje w wodzie. Super. Umyjemy fanty. Moje. M- myję! Bo mam syf jak nie wiem co. Zawleczki też umyję. Coś tu jeszcze zostało? Czy tu? Zawleczka tu. Co mówisz? Nie, nie, nie. Nie ma takiej opcji. Złota się nie wyrzuca. Dobra, i sprawdzimy to. Policzymy to. Jest trochę tego. Wow, nawet bym powiedział bardzo dużo. Śmieci głębiej. Ta przypinka zrobi robotę. Jakaś taka. Tak na szybko. Albo nie, policzymy. Fajka. Dobra, liczymy. Mistrz! Pięćdziesiątki. To mamy pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, dwanaście, trzynaście, czternaście, z piętnaście złotych. Tadziu, ja mam z piętnaście złotych. piętnaście złotych. Trochę tego jest, nie?
A jak wy to później obrobiacie?
Nic to tego to się nie da. To ewentualnie do parkometru wrzucić, wiesz. Tak, gdzieś.
Jakieś gadżety?
To to coś aluminiowego, wiesz. Ale położone.
No fajne, fajne. Czasami na YouTube oglądam, jak właśnie nurkują z, z tlenem i, i, i sykają.
No to, to jest to jest fajna zabawa też.
A ile śmieci w tej wodzie jest, ojejku.
O, oj, dlatego ja na boso nie chodzę.
Aha.
Nie, bo ja wiem, co tu można znaleźć, na przykład takie coś.
O kurczę, rzeczywiście.
Tak, tak, no nie wszędzie, nie? Ale ogólnie nie jest za ciekawie. Także lecimy do Tadzia chyba. Aha, takie buty. No panie, pokaż jak tu działa.
Ciebie, ciebie, ciebie jeszcze mam.
Wal, wal, wal po całości.
Chrzest! Dobrze.
Tutaj ci wypukam te pieniądze ze wszystkiego.
Tak jest. Super, ty, fajna opcja.
Odwróć się, odwróć się.
Fajna opcja, powiem ci. Ach, ogień. Mega mistrz. Myty. Do...
O, trzeba podładować.
Ja też muszę podładować. Czyli Tadziu, my się jutro łapiemy, nie?
Y, Co myślisz jutro?
No jutro na Kabusi się widzimy w Gryfonie.